Cześć, rozpoczynamy letnią edycję konferencji Obiekty Navigator. Zobacz, co dla Ciebie przygotowaliśmy.
No, z mojej perspektywy tak naprawdę bez tych spotkań branżowych nie mielibyśmy okazji w ogóle do wymiany spostrzeżeń a propos tego, co się obecnie dzieje na rynku.
Komunikacja tutaj z kolei jest o tyle istotna, że możemy w kuluarach porozmawiać o naszych bolączkach, potrzebach, wyzwaniach, podzielić się naszym doświadczeniem, a także zaczerpnąć pomysłów od innych praktyków.
Tylko poprzez rozmowę, poprzez taką przejrzystość, poprzez wymianę doświadczeń i informacji jesteśmy w stanie mieć ten szerszy obrazek, co się dzieje i jakie są możliwe rozwiązania.
A to, co spotkało nas na 34. piętrze Oliwii, gdzie bawiliśmy się i integrowaliśmy po pierwszym dniu konferencji, niech pozostanie tajemnicą.